Chciałem przede wszystkim podziękować Spółdzielni Mieszkaniowej, bo ta inwestycja pokazuje, jak wielki potencjał jest we współpracy miasta i spółdzielni mieszkaniowej. Z radością witam radnych miasta Poznania, którzy bardzo o ten basen zabiegali. Tutaj panią Dudzic-Biskupską, bo chyba najbardziej.
I teraz przechodzimy do celebracji podpisania umów.
Szanowni Państwo, chcielibyśmy wspólnie poinformować Państwa, że basen na osiedlu Zwycięstwa to jest coś, co za chwilę będzie realną inwestycją, z czego mieszkańcy, mam nadzieję, że za półtora roku będą mogli korzystać. Właśnie została podpisana umowa. W tym miejscu chciałabym podziękować serdecznie panu prezesowi Spółdzielni Mieszkaniowej oraz wszystkim spółdzielcom za to, że tak wszyscy nas dzielnie dopingowali i przede wszystkim za tą transakcję zamiany gruntów, która była niezbędna do tego, aby w ogóle podejść do tego tematu.
Tak, no finał przed chwilą miał miejsce podpisania umowy, ale ostateczny będzie wtedy, jak będzie pozwolenie na użytkowanie i pierwsi mieszkańcy będą mogli z tego skorzystać. Podziękowania dla Rady Miasta, dla Zarządu Miasta, dla prezydenta. Rzeczywiście od czasu, kiedy prezydent Jaśkowiak mocno wziął to pod swoje ręce, to te sprawy zostały dopięte do końca. Również samorządowi pomocniczemu Winogrady Północ, który wspierał nas tutaj w tych działaniach, wszystkim mieszkańcom, którzy trzymali kciuki. No i tym niedowiarkom też pokazujemy, że ten basen powstanie.
Będę Państwa na bieżąco informować, jak będzie postępować inwestycja.